Cezary Kulesza ma zamiar walczyć o swój wizerunek. P Z P N poinformował, że będzie się domagać sprostowania głośnego reportażu Gońca, w którym opisywano efektowne alkoholowe ekscesy z udziałem prezesa naszej piłkarskiej federacji. Kulesza utrzymuje tym samym, że nie było pijackich wybryków i śpiewania barki do spółki z politykami. Jan Urban nie chce zdradzać szczegółów, ale w wywiadzie dla Sportowych Faktów potwierdza, ma zamiar spotkać się z Robertem Lewandowskim twarzą w twarz. Trener zauważa również, że jego wybór na dosyć gorące stanowisko jest raczej dobrze oceniany przez opinię publiczną. Były szkoleniowiec Górnika Zabrze podkreśla jednak, że futbol pełen jest często skrajnych emocji i nigdy nie wiadomo, kiedy karta się odwróci. Oby nigdy, panie Janku, czego sobie i panu życzymy. Polak został pobity w Serbii przy okazji meczu Jagiellonii. Policja w Nowym Pazarze miała już zatrzymać sprawców ataku na polską rodzinę. trzydziestoośmiolatek trafił do szpitala z poważnymi obrażeniami, a serbskie media informują, że napastnicy mieli nie tylko pałkę teleskopową, ale również broń palną. Członkom rodziny poszkodowanego nic się nie stało i są oni pod opieką odpowiednich służb. Magdalena Fręch lepsza od Venus Williams. Polka pokonała utytułowaną Amerykankę w dwóch setach sześć dwa, sześć dwa i zameldowała się w ćwierćfinale turnieju Washington Open. Tam czeka jednak na nią większa przeszkoda niż grająca tylko dla przyjemności czterdziestopięcioletnia legenda. Polka zmierzy się z rozstawioną z numerem trzecim Jeleną Rybakiną. Marc-André ter Stegen ma spore problemy. Niemiec idzie już na otwartą wojnę z władzami Barcelony, a hiszpańskie media sugerują, że wkrótce może stracić kapitańską opaskę. Wszystko przez napięte relacje bramkarza z klubem i operację, która wykluczy go na kilka miesięcy z gry. W stolicy Katalonii słychać głosy, że golkiper poszedł pod nóż na złość pracodawcy i mimo proponowanego mu odejścia z zespołu chce jakoś doczekać do wypełnienia kontraktu. Ten wygasa dopiero w czerwcu dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Na koniec wielki powód do świętowania. Przeżywamy właśnie najlepszy tydzień w historii polskich występów w europejskich pucharach. Nasze kluby zanotowały trzy zwycięstwa i remis i choć zdarzyło się to już wcześniej, to nigdy przedtem nie wykręciliśmy tak korzystnego bilansu bramkowego jak tym razem. Nasi reprezentanci w Europie zdobyli w ostatnich czterech meczach czternaście goli, a stracili jedynie cztery. Polska górą.